Moi mili, mamy trzydziestego pierwszego stycznia, prawdopodobnie miało miejsce już najważniejsze wydarzenie polskiego rapu w tym roku. Otóż postać, będąca kojarzona tak naprawdę głównie z tego, że jest pod protekcją innej, dużo większej postaci. Solowo być może nigdy nie osiągnęłaby takiego sukcesu, jak osiągnęła. Tfu, co ja mówię, na pewno by takiego sukcesu nie osiągnęła. No, ale chuj. Koniec końców wypada już o tej osobie mówić jako o ścisłym mainstreamie, dlatego nie może nam przejść koło nosa kolejny tak ważny etap jej kariery, o którym, jak możecie się spodziewać, będzie ten film. Moi mili, moi kochani, Bambi wypierdala z zespołu koncertowego Young Leosi. I zamiast niej będzie jakaś Zuziola będzie. A poza tym to Chivas wydał płytę. Recenzo! Stoję na rozdrożu, moi kochani, stoję na tak zwanym rozstaju dróg, niczym dobry Bóg, co ma ci wskazać drogę, tylko najpierw musi sam ustalić, jakiego chuja on w ogóle chce. Chivas to jest reprezentant zespołu, kolektywu, labelu kółka różańcowego Gugu, który jak wiemy należy do Szpaka, od, odkąd Gugu Gang się obsrał, jednak nie chce rywalizować o tę nazwę. Z jednej strony Szpaku teraz ma dobry okres na moim kanale, nie? Bo raczej go lubimy, z każdym jego otwarciem japy nawet wydaje mi się, że lubimy go trochę bardziej, ale z drugiej strony ostatnio Chivasa trochę jebaliśmy, nie? Więc teraz wypada mi się chyba wykoleżankować na którąś z moich osobowości i po prostu zaprzeczać samemu sobie. Nie wolno zapominać, że w słowie dwubiegunowość jest biegun. Nawet dwóch. Mnie się wydaje, że myśmy tamtą jego płytę recenzowali kurwa dosłownie w zeszłym miesiącu. To się wydaje tak po prostu niedawno. No niezwykle ten czas zapierdala, moi kochani. Starzejemy się jak fix z każdym kolejnym dniem, moi mili. Quotidien Morimor to jest Marymont po francusku. Tego co pamiętam, albo co sobie przypomniałem szukając skryptu z tamtego filmu, to nie podobało nam się w poprzednim albumie Chivasa to, że chłop mówił tyle o tym, ile tego smutku w jego życiu jest i że ło, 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 jak jemu jest źle w ogóle, ale w muzyce ni chuja nie szło tego wyczuć. Sprawiało to wrażenie wtedy takiej troszkę wydmuszki tekstowej, nie? Jakby trochę nam to nie korelowało. Zobaczymy, jak będzie teraz, moi mili. Czy są jakiekolwiek postępy, czy może tylko rozstępy, czy może jednak w ogóle harcerskie zastępy. Przekonajmy się. No więc album nazywa się Deathcore. Jak sobie wygooglowałem, co to jest w ogóle, to wyszło mi, że jest to muzyka ekstremalna. Nie eksperymentalna, nie ekstrementalna, ekstremalna. I mean, słuchaliście kiedyś Firmy? W każdym razie jak chciałem sobie włączyć referencyjnie jakąś playlistę z deathcorem na YouTubie, to wyskoczyło mi powiadomienie o treściach drastycznych i samobójczych, nie? Nie włączyłem tego, przestraszyli mnie. Jakby no cenię sobie higienę psychiczną i w ogóle higienę, a to jednak był metal jakiś, nie? Całość deathcore'u trwa około dwudziestu pięciu minut i naprawdę ja doceniam. Jest to naprawdę dobrze, że on robi takie krótkie te płyty, bo ja czas, który normalnie poświęcam na przesłuchanie jakiejś dłuższej płyty, w tym przypadku mogę poświęcić na przykład na słuchanie Bring Me The Horizon. Ale jeżeli chcecie posłuchać Chivasa, to macie zakaz słuchania Bring Me The Horizon. Ja naprawdę nie znam się na muzyce gitarowej, żeby nie było. Ja się już na niej co najmniej od dwóch i pół roku nie znam, bo od takiego czasu robię ten kanał i od takiego czasu mówię, że się na niej nie znam. Dlatego jak tylko usłyszałem, że ktoś tam zarzuca Chivasowi, że podpierdala z Bring Me The Horizon, to udałem się na Spotify, żeby przesłuchać ich pięć najpopularniejszych utworów. Znaczy się, najpierw to jako osoba wybitnie uzdolniona lingwistycznie myślałem, że to się czyta Bring Me The Horizon i chciałem złożyć żart, że w Polsce to mamy raczej Bring me the Borixon. Bring me the Borixon. W każdym razie zabawna ciekawostka, która nie jest zabawna w sumie jakoś bardzo, jest taka, że jak usłyszałem parę numerów Chivasa z tej płyty, to myślałem sobie, że coś tam mi pachnie trochę takim tym utworem, co jest ten kadr z American Psycho, jak gość co kiwa głową, nie? Ale wpisałem wtedy American Psycho Sigma Male Music i mi wyszło co innego, więc myślę sobie, nie no, pojebało mi się na pewno. I okazało się, że to nie ja jestem pojebany, moi mili. Po prostu ten ziomal tam kiwa do wielu piosenek, a jedną z nich faktycznie jest ta, o której myślałem. Więc coś z tym podpierdalaniem z Bring Me The Horizon może jednak być. I teraz, moi kochani, czy powinno nam to przeszkadzać? Skoro ja, jako uosobienie najbardziej przeciętnego, statystycznego, uśrednionego, chłopsko-rozumowego słuchacza polskiego rapu, ja nie znałem na tyle Bring Me The Horizon, żeby wyczaić w ogóle te nawiązania, nie? Znaczy tak pi razy drzwi, powiedzmy. Z jednej strony chujowo, że podpierdala, znaczy inspiruje się, oczywiście on się inspiruje, inspiruje się bardzo intensywnie na tyle, że można by nawet zarzucić mu drobne podpierdalanie. Ale z drugiej strony w polskim rapie trochę jest już tak oryginalnym, już niekoniecznie nawet nazywamy osobę, która wymyśliła coś, czego nikt inny nie wymyślił, tylko teraz już nawet wystarcza, jeżeli ktoś podpierdoli coś, czego nikt inny jeszcze nie podpierdolił. I jeżeli tak ugryziemy tę sprawę, no to Chivas w sumie jest całkiem oryginalnym artystą. Wydaje mi się, że w kwestii oryginalności Chivas na propsie, bo nie słyszałem jeszcze, żeby ktoś darł pizdę do utworów brzmiących jak soundtrack do memów o Sigma Male, poza Oscarem z problemu, więc jakkolwiek doceniam. Niemniej jednak warto zaznaczyć, że autor bardzo lubi krzyczeć. Teraz specjalnie używam słowa krzyczeć zamiast mojego przeforsowanego już drzeć pizdę, ponieważ od słowa krzyczeć wychodzi przymiotnik, moi kochani, przekrzyczany. Natomiast od drzeć pizdę, no nie da się żadnego takiego złożyć, nie? No musiałoby to być przedarto pizdowy. Znaczy w sumie... No więc autor bardzo lubi drzeć pizdę, w związku z czym często jego numery są przedarto-pizdowe. Jako że chłop sam też produkuje swoją muzykę, to w momencie, w którym przeszedł na takie bardziej rozdmuchane inspiracje, to w tym momencie nawet dla mnie są one zbyt przedarto-pizdowe, rozumiecie? Ja uwielbiam banger, naprawdę, ja uwielbiam banger, ja uwielbiam złożoność kompozycji, aczkolwiek złożoność to niekoniecznie jest natłok, to niekoniecznie jest tłum, w którym wydaje ci się, że jest pokazane wszystko naraz, bo chcemy sobie zrobić krótką płytę, więc nie wystarczy nam numerów, żeby pokazać to osobno, więc musimy to wszystko poupychać, kurwa, łokciem tam dopchać, żeby to jakkolwiek się wszystko zmieściło. We wielu produkcjach czuć taki ścisk, czuć tłok, czuć, no, no to nie są przestrzenie rapowe, rozumiecie? Tak ja lubię, jeżeli tam jest faktycznie trochę miejsca na ten wokal, kurwa. Czy to Jem Zimnego Tosta, czy to Opium, czy Nowy Batman, czy to Nóż Motylkowy, czy Death Note. I teraz czy to jest złe? No mnie to nie siedzi. Jeżeli jest wam bliżej do jakichś rockowych rozwiązań aranżacyjnych, to wydaje mi się, że możecie być jakkolwiek content. No i ten rysunkowy potwór też trochę wajbuje. W sensie, wiecie, mamy tutaj to, że to nie są chujowe bity, wydaje mi się, że to są bity po prostu inaczej targetowane.
Chociaż z drugiej strony, kurwa, zdechłym osą albo lordofonem się potrafiłem jarać. Dobra, jednak są chujowe. W wokalu jest bardzo umiejętnie, nie? W sensie chłop umie podrzeć mordę. Czasem tak przepiczuje, że brzmi jak Bambi albo jak Sobel, więc no mamy jakieś highlighty wtedy. Tylko że kurwa, nie wiem, czy widziałem kiedyś płytę, która tak bardzo pokazywałaby umiejętności wokalne autora, przy czym nie dając nam ani jednego dobrego topline'u. Wiecie, czym jest topline, nie? To jest taka melodia wiodąca, no zazwyczaj jest to refren, to jest po prostu ta melodia, która ma, że tak powiem, sprzedać utwór. Najlepiej co to chyba ten drop na Death Note zrobiony z tego takiego o, o...
O właśnie.
Kurwa, nawet nie pamiętam, jak to szło, słuchajcie, ja tej płyty słuchałem przed chwilą, nie? Jeżeli jesteście osobą opierającą swoją wartość muzyczną głównie na tak zwanym brzmieniu, szeroko pojętym brzmieniu, bo nie powiecie mi, że Chivas przyciąga jakoś bardzo tekstem albo czymkolwiek innym, to w momencie, w którym wasze utwory nie przyciągają jakimkolwiek earwormem, a wręcz odpychają przynajmniej mnie swoim przeforsowaniem, no znowu przekrzyczaniem, to czego wy oczekujecie od polskiego sądownictwa? Tak naprawdę jedyne fajne dla mnie elementy tego albumu to te, w których ma tak sczopowany wokal jak na Nienawidzę Warszawy, czy na tym intrze też chyba w Opium jest taki moment. Reszta niestety skip. Rapem też tutaj nie za wiele da się osiągnąć, uratować nawet. Jak mamy coś bardziej rapowanego, jak na przykład ta druga zwrotka Zimnych Tostów, nie? Macie tam taki wers, a ja przesadziłem, powiedziałem, że jak nie usunie, to go zabiję. Nie zarapuję wam go teraz, aczkolwiek jeżeli go sobie posłuchacie, tak nie brzmi dobrze zarapowany wers. Oczywiście możesz sobie powciskać sylabki w taki sposób, ale w tym nie ma żadnego patternu, nie ma niczego, co by jakkolwiek uzasadniało to, że to flow leci tam tak, no amatorski jednak sposób, słuchajcie. Tam jest po prostu próba opowiedzenia jakiejś historii, co wiąże się automatycznie z trudniejszym liczeniem sylab niż przy jakimś tam bełkotliwym strumieniu świadomości. Tak więc jak nie udało się ich zredukować, no to sobie wtedy przyspieszamy jak jakiś losowy amator, tylko że z lepszą kontrolą głosu. A ludzie i tak będą mówić, że ładne. No może jest to ładne, ale chujowe rzeczy też są czasami ładne. I teraz wiecie, ja w tym artyście nie widzę jakiegoś wielkiego progresu względem poprzedniej płyty. Nawet bym powiedział, że tęsknię za młodym Satanem, nie? Którego żeśmy jebali jak psa tak naprawdę. A, nie, czekaj. Okazuje się, że mogło być gorzej, słuchajcie. Wydaje mi się, że jest to najbardziej eksperymentalny projekt Chivasa, też zważywszy na fakt, że słuchałem dwóch, ale przy tym najbardziej nijaki. To jest taka płyta, co to wiecie, że realizatorsko jest może i lepsza od poprzedniej, ale was to w ogóle nie cieszy, bo z tamtej chociaż chcieliście coś zapamiętać. Powiedzieliście sobie, ej, to było chujowe, ale ten refren o Bartku pamiętam. A tutaj co? Gówno. Normalnie byśmy powiedzieli, że hej, przecież nie może być tak źle, w końcu nie ruszyliśmy jeszcze tekstu. Na pewno jest jakaś, jakieś światełko w tunelu. Ale to jest kurwa Chivas, tu nie ma co ruszać. Liryczne oblicze Chivasa to jest trochę tak, jakby on sobie napisał jedną zwrotkę, która mu poszła, bo faktycznie któraś mu poszła, potem pociął ją sobie na fragmenty i od tamtej pory pisał teksty przy pomocy random kropka org. Tabletka, motyl, zabicie się, gaz, torebka, Death Note, powtórz. Jakby...
Okej, ale jest co pochwalić, żeby nie było, jakaś tam ta pokrętna relacja z zajadania smutku przy pomocy niezdrowej żywności. To był naprawdę tekst całkiem konsekwentny, całkiem taki, przy którym jeszcze trzymała się moja uwaga i który faktycznie jakoś tam doceniam, widać, że faktycznie jest tam ugryziony ten problem z jakiegoś takiego, no może niezbyt analizującego, ale z faktycznie dostrzegającego problemy punktu widzenia. Teraz w sumie to tak do spóły z jakąś świeżością jak na polskie podwórko w kwestii muzycznej, bo parę tych bangerów faktycznie było takie, wiecie, z efektem wow. I teraz to do spóły sprawia, że ja, iPad Kids A D H D, uzależniony od dopaminy, potrzebujący zmieniać filmiki, które ogląda co pięć sekund, utrzymałem zainteresowanie tą płytą, no słuchajcie, prawie do połowy, nie? Na innym albumie by to były trzy piosenki w sumie, bo to dwanaście i pół minuty wychodzi, ale still. No ale potem wchodzi jakieś forsowanie motyli, noży motylkowych, White'a dwa jeden jeden pięć, no i się to wszystko rozmywa i jeszcze większy chuj wie, o co mu chodzi. Ale pierwsza połowa albumu, no powiem wam, no w skali od chujowe do Jan Rapowanie, takie mniejsze Jan Rapowanie, nie? Mogło być gorzej. Jeszcze w kwestii tekstu chcę tak tylko wypunktować, że dalej wkurwia mnie infantylność, chociaż chyba jest jej troszkę mniej. Aczkolwiek jak słyszę na przykład ten refren N U i Z plus brzuch, a w adlibie leci takie brzuszek, to mnie kurwica łapie. Tak naprawdę mam kompleksy. Aczkolwiek jest jedna faktyczna linijka, którą zapamiętałem jako ładną, czyli nosi długi płaszcz, bo ciągle dorasta. Jest to naprawdę fajny wers, jest w nim sporo znaczeń, jest zręczny, przewrotny. Kurwa mać, naprawdę fajny wers. Jeden. Poza tym mamy dwóch gości, a obaj mają dwa jeden jeden pięć w ksywach, przez co niewygodnie mi się ich wymawia. Z tego co wiem, to Trójkąt Bermudzki dwa jeden jeden pięć, Y F L i Google się coraz bardziej lubi ze sobą. Mam nadzieję, że na przykład zrobią z tego jakąś dobrą muzykę czasami, bo na przykład B D S u Chivasa, bardzo fajna zwrotka, podarł pysk, coś tam rzuciło Bydgoszczy, coś o ziomach, klasyczny B D S, takiego żeśmy go pokochali i z takim teraz musimy kurwa żyć. Z White'em natomiast jest taki problem, że on niejako rozpoczął ten moment płyty, o którym mówiłem, że już nic ciekawego i już w sumie mi się nie chciało słuchać. Totalnie bezpłciowa, sztampowa zwrotka White'a bez ani jednego elementu wartego zapamiętania, no totalnie średnie, żeby nie powiedzieć słabe. Swoją drogą ciekawe jest, że jak z Chivasa cisnęli bekę, że brzmi identycznie do gitarkowo-rockowego White'a, to ten zaczął z nim robić numery, nie? Jak o Rusinie się mówiło, że brzmi jak młody Iggy, to też zaczęli robić jakieś numery wspólnie. Czekam na Boskiego Romana i Jana rapowanie. Moi mili, kolejny świetny album Chivasa, kolejny, który cierpieć będzie oczywiście na efekcie skali, bo skoro ten, co po latach, czy tam dwóch tygodniach, nie pamiętam, podoba mi się bardziej, miał szóstkę, czyli młody Satan, to temu ile mam dać? Kurwa, wychodzi mi, że piątka. Całkowicie już nie ironicznie. Być może dzisiaj Satan by dostał nawet pół ocenki w górę. Wydaje mi się, że byłem zbyt surowy wobec tamtej płyty, ale Deathcore nie dostanie nic więcej niż to pięć. Naprawdę nie, nie dostanie. Ni chuja. Patroni. Słuchajcie, jeżeli ja miałem jakieś zobowiązania wobec moich patronów i oni czekają na te zobowiązania, ja sprawdzę sobie, czy miałem jakieś, a jeżeli chcecie jakieś dostać bardzo pilnie, to napiszcie mi po prostu. U mnie się trzeba upominać, to nie jest tak, że za coś zapłacił i ci się należy. U mnie nie ma miękkiej gry.
I ten oto fakt razem z serdecznymi pozdrowieniami wędruje do Adama, Filipa, Jakuba, Dominika, Potylicy, Konrada, Wojciecha, Szymona Ślepego, Omana, Jana, Michała, Undermaina, Mimika, Bronka S Z C, Adriana, Wiktora, Dominika, Bartosza i Macieja. Za tydzień zrobimy sobie gedza, wydaje mi się prawie na pewno. Trzymajcie się serdecznie, wszystkie sociale macie na dole, kurwa, wiecie co z nimi robić, przecież nie jesteście głupi. Ciao.